Witam Państwa serdecznie, witam artystę również serdecznie. Ja myślę, że Państwo mają to samo uczucie dzisiaj jak ja. Za każdym razem, kiedy tutaj jest nowa wystawa, to to pomieszczenie zupełnie nabiera innych, e, innych kształtów, innych walorów. No i w tym momencie mamy tutaj naprawdę no, morze malarstwa i sami znajdujemy się pośrodku. Także zupełnie inaczej i bardzo się cieszę, że no, taki eksperyment jednak zaistniał w tej przestrzeni, bo myślałam, że te obrazy po prostu będą za duże, ale nie są. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Na tej wystawie widzimy sześć obrazów. Może nie wszyscy od razu to potrafią zobaczyć, ale tych obrazów naprawdę sześć. I dwa z nich są obrazami, które powstały właśnie na tą wystawę, na tą pierwszą wystawę indywidualną Wawrzyńca tutaj w Gdańsku. Artysta pochodzi z Gdańska, później wyjechał do Niemiec i mieszka teraz w Niemczech i tworzy w Berlinie. Studiował jeszcze w Karlsruhe i w Stuttgarcie. No i myślę, że to jest chyba też takie ważne przeżycie dla niego, pierwsza indywidualna wystawa w swoim pierwszym kraju. I są dwa obrazy. Myślę, że od razu wszyscy wiedzą, które to obrazy są. No to jest oczywiście ten orzeł tutaj, który jest za mną, oraz ta praca Będziemy sami. To są nowe prace powstałe krótko przed, przed wystawą. Obrazy te bardzo przypominają plakaty czy billboardy, nawet ich wielkość nawiązuje do takiego pop, pop, do takiej popkultury, którą tutaj też artysta bierze na, na swój warsztat, przetwarza, krytykuje w pewien sposób, pokazuje nam też i daje do myślenia, czy właściwie to wszystko, co nas atakuje codziennie ze świata reklam, z tego, co widzimy w mieście, poruszając się po mieście, oglądając telewizję, czy to właściwie, no jaki to ma na nas wpływ i co moglibyśmy w tym świecie zmienić. Co jest ważne w jego twórczości, przynajmniej dla mnie, to to, że mamy zawsze jak gdyby taki rodzaj, że coś poznajemy, coś widzimy, coś jest znajome i wtedy zastanawiamy się dlaczego, co i, i co to jest. To są właśnie loga dużych firm, które on wykorzystuje, czy rodzaj graficznego napisu, który nawiązuje do tych słów czy sloganów, napisów, które znamy, które po prostu są już w nas. Ale to są tylko takie wskazówki. Wydaje mi się, że pole do interpretacji jest duże, a to, co dają obrazy Wawrzyńca, no to jest może najlepiej wyrażone w ostatnim zdaniu tego cytatu, który opisuje artystę jako tego, który potrafi stworzyć nic. Dobrze, to ja dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę miłego wieczoru. Chciałabym podziękować artyście, że przyjechał do nas z Berlina. <laughs> Bez kolcy tym razem. Miłego wieczoru, dziękuję bardzo artyście i dziękuję Państwu za przybycie, nam wszystkim. Wino jeszcze jest, także e, otwieram wystawę. Dziękuję.
Chciałem podziękować bardzo tutaj pani Iwonie i wszystkim, którzy przyszli i wszystkim, którzy pomogli tą wystawę, że tak powiem, no, uskutecznić i zbudować ją po prostu. Dziękuję bardzo. Za
Podtrzymam.
Zapisane w scenariuszu tajemny, którego myśmy nie poznali.